I on jest kochany, popatrzcie. Jeszcze nie wie, co go czeka. <laughs> Ale już się mizia ze wszystkimi. O, proszę. Boże, co to jest za skarb. Nie idź, nie, kochanie, już. No chodź, dostaniesz kujkę, wiesz, niestety w dupsko.
Oj, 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 oj.
<laughs> Słuchajcie, ostatnie chwile z Rysiulką. Ja jeszcze ostatni raz zakropię jej oczy. <laughs> Bidulce kochanej. Kochanej bidulce. I Rysiuńkę pakujemy, bo zaraz będą jej ludzie. Będzie przestraszona, kochana moja. Boże, ile się dzisiaj dzieje. Dzisiaj, jutro się będzie działo. Powiem wam, że jestem już taka trochę tym wszystkim przejęta. Tam się kotki coś nie mogą zgodzić w drugim pokoju. Ten biedak na dole i, i te maluszki. Cześć, maluśku śliczny. Cześć, maluśku. I tutaj mają swój szlafroczek. <laughs> Słodkie takie, jak nie wiem. No słodziak jesteś, gołąbku. Słodziak jesteś, gołąbeczku piękny. Słodziaczek cudowny, tak. Guciolek jeszcze nieprzytomny, jeszcze taki obolały pod wpływem leków. Przyklejony tutaj do mojej ręki. Ja się nie mogę ruszyć za bardzo. Chciałabym, żeby się położył. On tam mruczy w gardziołku. Najgorsze za nim, słuchajcie, najgorsze jest za nim. Stracił cztery zęby, w tym trzy kły, bo były wszystkie połamane. Nie będzie go nareszcie bolało. No jest wykastrowany, wszystko poszło dobrze. Dostał antybiotyk teraz. Także jest zabezpieczony. I no i co? I teraz czekam, aż mu to przejdzie, żeby mógł zacząć jeść. Cieszę się, że przyszłam do niego. Jest taki biedny, obolały dzisiaj. Mój kochany, taki słodziak, takie cudowne stworzonko. On by tak chciał z człowiekiem. Ja nie wiem, może go wezmę dzisiaj do swojego pokoju. Zobaczę. Spróbuję. Wprawdzie nie wyśpię się pewnie, a to jest dla mnie dość ważne. Już próbuję jeść. Biedaczek mój kochany. Kochany biedaczek. Zaczyna troszkę próbować jeść, ale widać, że jest zdezorientowany. Ten pyszczek tam go boli na pewno. Biedak.
Jutro się już będzie czuł lepiej, no ale z tym siedzeniem w tej piwnicy to nie może tak być niestety. Tak? Chodź, kochanie, chodź, Guciulku, chodź, ja tu specjalnie z tobą siedzę. Jeszcze teraz oporządzę wszystkie kotki, wezmę go do siebie do pokoju na trochę. Zobaczymy, jak on się będzie zachowywał. Oj, biedaczek, biedaczek, tak. Stracił i jajka, i zęby. Dwa jajka i cztery zęby. Biedny koteczek, biedny. Oj, mój biedny. Króciutkie tylko ujęcie z kotkami, bo ja oczywiście jestem strasznie wykończona dzisiaj. Wykończona jestem też ludźmi, którzy dzwonili do mnie i w sprawie kotków. Naprawdę to jest odrębna w ogóle, nie wiem, rasa ludzka. I takie to lekceważenie, które mnie zawsze strasznie denerwuje. Także jestem dość rozbita, mimo tego, że dobry dzień, ponieważ Tina poszła do dobrego domku. No i przede wszystkim Rysia pojechała do dobrego domku. To jest szczęście wielkie. Także yy, tylko tyle z tego pokoju. Jutro ta cała trójka idzie na zabiegi. Dzień dobry, tutaj śpi jakaś myszeczka, tak? Jedna myszeczka śpi tutaj, a druga myszeczka śpi tutaj, trzecia śpi tutaj. Takie piękności. Ale jak my będziemy w nocy kręcić filmy, to was w ogóle nie widać. Mam nadzieję, kochany, że wam dobry los się szykuje. No. Tutaj jest cieplutko, bo tu jest grzejniczek. I tu jest ta myszeczka śliczna, która tutaj sobie śpi. Cześć, myszeczko, ty jesteś, pokaż jaki masz nosek. To ty jesteś kurka, bo ty masz troszkę białego na nosku. Tak? O, gołąbek przyszedł. Cześć, gołąbek, ale ty masz gruby brzuch, jaki fajny. O, jak mruczę, jaki jestem słodziak. Niesamowity. A tu kto? A tu gąska. O, zwiała, nie ma ciotki. To można na relaks drapaczku rozdrabiać, tak? Och, ty moje piękności. Jakie wy jesteście cudne. Jakie wy jesteście cudne. Zaraz skończycie kwarantannę. Jesteście podczas odrobaczenia. Dzisiaj była druga dawka. Jutro trzecia. Ciotka ładuje do pyszczka takie względne dzieci. Tak? Jeszcze nie umiecie się bawić wędeczką? No chodź, kureczka. Chodź, kureczka. No chodź. Ej.
Mm. Chodź, kochanie. No chodź, słoneczko. Chodź. Niuniu śliczna. A gdzie ona tam się schowała, no? Co to ma być? A siedzi w tunelu. Dlaczego? <laughs> Kochane koteczki, życzę wam dobrej nocy, słoneczka śliczne. Tak, a ty gdzie? A ty, łobuziaku. <laughs> A ty, łobuzie mały. Chodź ty, chodź tu, łobuziaczku śliczny. Tu chodź do wszystkich. Czemu osobno latasz? No, baw się tu z nami wszystkimi. Co to jest? O, proszę, gołąbek już zaskoczył. I wie, o co chodzi. Kurka nie wie jeszcze. Co to ma być? A gąska przerażona siedzi w tunelu <laughs> i tylko zagląda. Ale śmiesznotki. O, proszę, kurka chyba zaczyna czaić bazę. Chyba zaczyna czaić. Jak to ma być? <laughs> Przecudowne są te kochane bączki. Mam nadzieję, że nie było ich więcej. O, jaki jestem groźny kot. Mam nadzieję, że nie było ich więcej, że były tylko te trzy i że wszystkie zostały znalezione. <laughs> Piękności, kochane. Dobranoc życzę wszystkim. Pa, pa.